Dokonujemy dalszych zamiany jednostek, dalszej zamiany jednostek. No to wychodzę od oczywistego. jeden centymetr ma milimetrów dziesięć, więc jeden centymetr kwadratowy ma milimetrów. Wiemy, że sto, bo to byłoby dziesięć i do potęgi drugiej, prawda? Milimetrów kwadratowych. No to w sumie tutaj mamy, wpisujemy cyfrę dwa. Następnie mamy dziesięć centymetrów kwadratowych, czyli to sobie rozpiszę tutaj. To jest dziesięć razy jeden centymetr kwadratowy, dziesięć przepisuję, za to podstawiam sobie to dziesięć do potęgi drugiej milimetra kwadratowego, wykładniki dodaję, a wiemy, że tu jest jedyneczka, dwa plus jeden to trzy i milimetry kwadratowe. Więc możemy sobie wpisać, że tutaj cyfrę, którą sobie uzupełnimy, to będzie cyfra, a tu przechodzimy na centymetry kwadratowe, tutaj przechodzimy sobie na centymetry kwadratowe. Chyba jest błąd w podręczniku, tak mi się wydaje, bo wszystkie jednostki powinny być tak samo. Zobacz, że tutaj powinny być, pewnie im chodziło o milimetry, albo specjalnie zrobili pułapkę, bo my sobie wykorzystaliśmy tą informację. No i gdyby tam było M, to byłoby dziesięć do trzeciej i raczej chyba autorom o to chodziło. No ale z racji, że tam faktycznie jest napisany ten centymetr, no to tutaj co wpiszemy sobie, skoro dziesięć centymetrów kwadratowych, to będzie dziesięć do której? Do pierwszej, bo mamy otrzymać dziesięć, ale tutaj dałbym taki wykrzyknik, bo wydaje mi się, że jest błąd właśnie w podręczniku, może w nowych wydaniach będzie to zredukowane i wtedy powinno być, uważam, tak. Ale na razie przy tym zadaniu wpisujemy sobie jedynkę. Podpunkcik D, kilometr na centymetry, no to dokonajmy sobie takiej zamiany. Mamy podpunkt D, czyli jeden kilometr, na czerwono, jeden kilometr. Najpierw co jest, wiemy, że tysiąc metrów, a my wiemy, że jeden metr to jest sto centymetrów, więc to sobie rozpiszę tysiąc razy sto centymetrów, czyli jedynka z pięcioma zerami, zobaczcie, centymetrów, a jedynka z pięcioma zerami to byłoby dziesięć do potęgi piątej centymetrów, czyli tutaj piątka i tutaj centymetr. Teraz jeden kilometr kwadratowy, no to potęgujemy obustronnie, czyli tu będzie dziesięć do potęgi piątej i to w nawias do potęgi drugiej, czyli dziesięć, pięć razy dwa dziesiątej i już nie centymetr, a centymetr kwadratowy. Mamy tę zamianę, czyli tu wpisujemy sobie dziesiątkę. No i tu w tym D jest już dobrze.
Spójrzcie, czyli tutaj byłoby dziesięć razy jeden kilometr kwadratowy, to się równa dziesięć razy dziesięć do dziesiątej centymetra kwadratowego. Dodaję wykładniki. Tu jest wykładnik jeden, pamiętamy o tym, czyli dziesięć do jedenastej centymetra kwadratowego. Wpisuję sobie jedenastkę. No nawet dziwnie wygląda nam ten drugi przykład w podpunkcie C, więc najprawdopodobniej jakieś niedopatrzenie podczas pisania podręcznika.